Zalew Sulejowski, potocznie nazywany Zalewajką, to akwen, na którym spędzamy większość naszego żeglarskiego życia. Położony jest około 60 km na południe od Łodzi. Jego długość to 17 km, szerokość około 2,5, a średnia głębokość 3,5 metra. Otoczony pięknymi sosnowymi lasami, piaszczystymi brzegami, przyciąga miłośników żeglarstwa i sportów wodnych z całej Polski. W niektórych miejscach piaszczyste wydmy, porośnięte karłowatą sosną, tworzą prawie nadmorski krajobraz, co czyni akwen jednym z najładniejszych sztucznych zbiorników w Polsce.
Witamy. Piątek, 14 lipiec. Ładny poranek, pogoda dzisiaj super będzie. Kolacyjka. I potem jak będzie coś fajnego, no to jeszcze pokażemy, ale będę musiał materiał zgrać jeszcze. Także na razie. No jeszcze ten czerwony zachodzik pokażemy, bo się zbliża. I to chyba będzie wszystko na dzisiaj. No i pokazało się słoneczko na koniec. Także kończymy tym razem. Do jutrka. Witamy w sobotę, 15, przepraszam, lipiec. Pogoda piękna. Dzisiaj zapowiadają meteorolodzy, że mają paść dzisiaj, jutro albo jutro rekordy upałów. No ma być super gorąco. 30 stopni w cieniu minimum. Podobno, no zobaczymy jak to będzie. Ja wędeczek jeszcze nie sprawdzałem, ale raczej nic. Cisza.
No, towarzystwo jeszcze się nie pobudziło. Aha, dzisiaj odbywają się w Zarzęcinie regaty o puchar prezesa. O uścisk prezesa. O, nie, tak, nie puchar, tylko uścisk ręki prezesa. No, organizuje Rysiu, Kaowiec Links. No, mieliśmy nawet zamiar popłynąć, ale jestem tak zmachany, kurde, ręce mnie bolą po tych wczorajszych szorowaniach, Elżbieta też, także no nie, za dużo tutaj pakowania by było. Odpuścimy, popatrzymy na chłopców, jak będą płynąć, bo będą sobie płynąć wzdłuż zalewu i później impreza, no ale to żeby ta droga była lepsza na rowerkach, byśmy pojechali, ale kurczę, no trzeba prowadzić, Elżbieta mówi, ja nie wypróbowałem jeszcze. Tylko na pieszo zawsze szedłem, a tak szczerze mówiąc nie za często, więc nie pamiętam. No dobra, to co, bierzemy się za śniadanko. Chlebeczek na stole już czeka. No i ukrop, tak jak był zapowiadany, tak jest. Kochani, także wyszedłem ledwo z wody. Super woda. Tam właśnie rozpoczęły się już regaty. O, uścisk ręki prezesa. No ale widzę, że na razie pływają przy Zarzęcinie. Myślałem, że będą płynąć do tamy, ale chyba ze względu na słaby wiatr odpuścili tą trasę. No niestety w takim razie nie pokażę, bo chciałem pokazać te jachciki, jak będą przepływać. No trudno. Moim superzomem nie ściągnę ich, bo niestety, ale poleciała mi na rejsie na morzu stabilizacja jak spadł. I muszę, optyczna, muszę dać do naprawy. Już się dowiedziałem, także jest możliwa, nie będzie problemu w łodzi. No i co? Elżbiety nie ma, poszła na spacer oczywiście. A ja leżakuję i się kąpię. Dzisiaj odpoczywam, bo naprawdę po wczorajszym szorowaniu deku, ale proszę, jaśniutki. Ledwo żyjemy razem z Elą, także dzisiaj sobota, niedziela, odpoczynek. No więc kochani, widzę, że po jakimś czasie chłopcy zdecydowali się płynąć wzdłuż zalewu. Podzielili się na grupy. Teraz druga grupa płynie. Próbuję wypatrzeć Zbyszka z Déjà Vu, ale niestety nie widzę.
No, zagrzałem się na słońcu, filmując chłopców, jak płynęli. Teraz idziemy sami popływać, tylko wpław. Schłodzić się troszeczkę. A kamerka postanowiła zanurkować i zaprzyjaźnić się z rybkami. No. Kamerka spadła, ale działa, całe szczęście. Jednak GoPro jest wodoszczelne. Potwierdziło to. No i 7 wieczorem już. Troszeczkę się temperaturka zrobiła bardziej znośna, chociaż ja nigdy nie narzekam na wysoką temperaturę, zwłaszcza latem. Tutaj koło nas stoi jakaś czarterowa z Ahoja, łódeczka, podpłynęli, a tam dalej Jarek, Góral i malutki, to znaczy Stasiu z Anią. Także dzisiaj wieczorem chyba posiedzimy przy grilliku sobie delikatnym jakimś. No, grill już rozpalony. Na pierwszy ogień poszła kaszaneczka, bo była w lodówce już przyrządzona. Kiełbaska się szykuje dopiero.
O, tu już pokrojony. No dobra. I jak widać, słoneczko chyli się już ku zachodowi, więc pora najwyższa usiąść do grilla. Nasi znajomi już siedzą przy stoliku, Elżbieta też. No ja niestety muszę kursować, bo to od grilla zawsze coś tam jeszcze brakuje, trzeba przynieść, no to... Ale za chwilę też tam dołączę.
Pełko, słuchajcie.
Elżbieta, wszyscy znają. Góral, proszę. No nie, Jarek z Górala.
Jarosław!
Ania, malutki i Stanisław też malutki. <laughs> Łódeczka, dobra.
Cudzysłowie.
I co? Tak. To żeby było spokojnie i prywatnie, to kończymy. Grilleczek jest, no nie, idziemy na jednego. <laughs> I idziemy do grilla. To co? Nakładamy?